Dobry wieczór, witamy wszystkich seniorów z gminy Kosakowo i nie tylko gminy Kosakowo i witamy naszą
Prowadzącą!
Pro... Chciałem powiedzieć niezastąpioną, tak?
Show! Dobra, już jestem. Już jestem.
Niezastąpioną. Niezastąpioną Paulę Dobrowolską.
Dzień dobry!
Paula, o, i witamy Wafle, wafelka, właśnie.
Co powiedziałeś? Witamy Wafelka. Usiądź sobie tutaj obok, co byś też brał udział dzisiaj.
Czy w związku z tym, że ty go nazywasz wafel, to na przykład mówisz...
Nie, on ma tak na imię.
<laughs> Czy mówisz na niego na przykład witamy wafla? Czy na przykład końcówkę wafela?
Tak.
Nie, nie, nie.
Nie, wafla, wafla.
Normalnie. Normalnie.
Ewentualnie księcia z bajki. Jeszcze taki, taki mamy jeszcze tutaj nazewnictwo.
<laughs> Okej. Paula, dziś mam dla ciebie, bo ja dzisiaj mam coś dla ciebie, coś takiego bardzo, bardzo wyjątkowego i proponuję tutaj naszym kochanym seniorom, żeby też u siebie w domkach coś takiego zrobili. Taki drobny, króciutki teścik.
Dobra.
Muszę powstrzymywać tę gestykulację, bo oglądałem ostatnie filmiki, to tej gestykulacji to była taka typowo francuska, tak? Wiesz, takie po prostu zamaszyste ruchy, za, <laughs> za dużo, więc teraz się powstrzymam.
Dobrze, że nie włoska.
I słuchaj, moja droga, spróbuj.
Jeśli mogłabym, przepraszam, to się nie powstrzymuj. Nie powstrzymuj swojej ekspresji.
<laughs> Ja wiesz, rozumiem, seniorzy włączają sobie te na przykład filmiki, mam nadzieję, że włączają i cóż, widzą jak ja pływam, tak? No tak też nie może być, tak? Kochana, kilka dla ciebie pytań.
Tak.
Dzisiaj czuję się...
Yy, mam mówić prawdę?
<laughs> Tylko prawda.
No to czuję się niezręcznie.
Czemu?
Bo zepsułam ci przed chwilą telefon. <laughs>
A, może tylko troszeczkę, wiesz, troszeczkę jest tam.
Tak.
W każdym razie dzisiaj nagrywamy troszeczkę innym sprzętem.
Jest niezręcznie. No.
<laughs> Zobaczymy, może jest naprawiany, więc tutaj spokojnie. Gdybym mogła pojechać gdzie zechcę, to też pytanie dla Państwa. Gdybym mogła pojechać gdzie zechcę, albo mógł, tak, wybrałabym...
Albo mógł.
Co byś wybrała, gdybyś mogła?
Bali.
Czemu?
Byłam tam i uwielbiam to miejsce. Jest bardzo magiczne, jest pełne radości. Wszyscy są bardzo serdeczni, bardzo tacy otwarci. Jest piękna energia tam na Bali. Naprawdę jest, jest bardzo wysoka duchowość, bardzo ym, taka energia. Ojej, ciężko jest to opisać. To jest takie miejsce, które, które bardzo sprzyja byciu blisko siebie i byciu dru- blisko drugiego człowieka.
Do zwiedzania?
Yy...
Typowo praktyczny, nie? Człowiek mnie tylko interesuje, co tam zwiedzać.
Wiesz co, właśnie, właśnie nie wiem, troszkę byłam w tych miejscach takich turystycznych i tam nie jest fajnie, bo jest strasznie dużo ludzi.
A.
Więc y, ja nie jestem też takim typem, który lubi chodzić do takich miejsc turystycznych, więc y, nie patrzę w ogóle pod takim kątem. Dla mnie zwiedzanie to jest wchodzenie w zakamarki takiego prawdziwego miejsca.
Rozumiem.
Czyli jeżeli na przykład właśnie mówimy tutaj o Bali, to y, bardzo lubiłam chodzić w te takie, takie mm, miejsca, gdzie turyści nie mieli dostępu.
Super. Bardzo się cieszę. I teraz, a wpuścili ciebie, bo przecież też byłaś turystką.
Tak, właśnie wpuścili, bo mieszkaliśmy, wiesz co, w bardzo fajnym miejscu, poznaliśmy ludzi stamtąd, którzy y, byli bardzo serdeczni, bardzo nas polubili i otworzyli przed nami swój kawałek świata.
A. Pięknie. Drodzy Państwo, kolejne pytanie dla Państwa, a my przy okazji już tutaj przepytujemy naszą Paulę.
Mhm.
Mój ulubiony pisarz to...
O! O, to jest pytanie. To jest pytanie.
A, nie? To jest pytanie.
Tutaj ma, będę miała trochę problem, ponieważ y, ja od jak, ale od jakiegoś czasu też przestałam czytać taką literaturę.
Nie masz takiego jednego... Mhm.
Dużo czytam literatury naukowej teraz, tylko dlatego, że po prostu dużo się uczę.
Mhm.
Yy, ale myślę, że tak najbliższa sercu to chyba jest Agnieszka Maciąg w tej chwili.
Okej.
Taka, taka z takich znanych, powiedzmy, pisarzy, którzy... Pisarzy, no można nazwać ją pisarką, prawda?
No oczywiście.
No pisze książki, no to jest pisarką. To myślę, że, że chyba tak. Chyba Agnieszka Maciąg. Yy, aczkolwiek y, Uniwersytet Jagielloński też robi świetne y, y, książki. <laughs>
Chciałabym, żeby...
Chciałabym, żeby nasza dorosła młodzież była tutaj z nami dzisiaj.
Mm. Ja też bym tego sobie życzył, żeby, żeby nie było, tak?
Mm.
Bo tutaj...
Żeby byli! <laughs>
Znaczy, żeby... <laughs> Znaczy, <laughs> uczę się, żeby...
Uczę się, żeby y, kochać drugiego człowieka, bo czasem to jest trudne.
Oj tak.
Jak ktoś nie jest wobec ciebie fajny, to wtedy jest ciężko, ale ja się tego uczę.
Często jest takie pytanie, przy tego typu testach pada pytanie o to, jaki jest twój ulubiony kolor, tak jaki jest państwa ulubiony kolor, ale tutaj mamy pytanie wręcz przeciwne, jeśli wolno tak powiedzieć. Nie lubię koloru.
Lubię wszystkie kolory. Wszystkie. Każdy jest piękny. Każdy kolor jest piękny. Tak.
Ale najmniej lubiany? Nie ma takiego.
Nie, nie wiem. Ciężko jest mi powiedzieć, bo każdy ma, ma coś, każdy kolor w sobie ma coś, coś yy, ciekawego i coś takiego innego. Nie, nie, nie mam nieulubionego koloru. <laughs>
Uwaga. Gdybym mogła, gdybym mógł wyrzucić jedną porę roku z kalendarza.
O nie!
Tak, to wyrzuciłabym.
O nie!
Co byś wyrzuciła?
Yy, wyrzuciłabym, ale to, to nie będzie jedna pora, znaczy w sensie pora roku nie, tylko wyrzuciłabym polską zimę. <laughs>
<laughs> Ale to znaczy tę polską taką, którą teraz znamy, czy tę taką da...
Tak, taką dzisiejszą polską zimę, bo jest byle jaka jest trochę, bo nie jest, ani nie jest zimą, ani nie jest jesienią, nie jest też Niczym nie jest. Po prostu jest.
Czyli rozumiem, że ty lubisz na przykład, jak jest pełno śniegu, wstajesz rano, oj, muszę odśnieżyć, czy gonisz swojego ym, tutaj faceta, żeby szybko odśnieżył.
Tak! Tak.
Lubisz, że tak powiem, korki, ślisko na drodze, ym, tak, <laughs> rozumiem tutaj problemy komunikacyjne.
Nie, ja lubię. Ja lubię wyrazistość.
Dobrze.
Czyli jeżeli zima, to na maksa. Jeżeli wiosna, to pachnąca, wiadomo jak. Jeżeli jesień, to kolorowa. Jeżeli lato, to ciepłe.
Dobrze, mamy wszystkie pory roku zaliczone w ten sposób i mój ulubiony dzień tygodnia to...
Eee, środa.
A bo czemu?
Myślę, że środa, bo środa to jest taki, taki mały weekend trochę.
No,
Bo jest w środku, zawsze. I to jest tak.
to samo można powiedzieć o poniedziałku, że to jest zupełnie mały weekend.
To jest zupełnie mały weekend. Bo jest tak, poniedziałek to jest taki, taki yy, dzień na rozruch po weekendzie.
Mhm.
Wtorek już jest taki bardzo pracowity, bo, yy, no bo już się rozruszałeś. Środa to jest taki dzień lekkiej pauzy. <laughs> I wtedy czwartek intensywny, a piątek już się szykujesz do weekendu.
Wiesz, powiem tobie, znaczy z całym szacunkiem dla twojej odpowiedzi, w sumie w ten sposób można odpowiedzieć, znaczy powiedzieć o każdym dniu, tak, że to mały, mały weekend.
Tak, to prawda. To prawda, no.
Powiedz mi teraz, proszę ciebie, yy, chciałabyś nauczyć się języka, oczywiście dotyczy to języków, których nie znasz jeszcze. A czemu?
Francuskiego, bo jest piękny.
<laughs> Oczywiście, że jest piękny.
Poza tym w moich żyłach płynie francuska krew.
Ale jak to ja powiedziałam?
Tak, moja praprababcia była francuską.
Gratuluję. Jak miała na imię?
Tak. Y Anna? Ale nie wiem, jak to będzie po francusku.
Nie no, no, wiesz, powiem ci, że takie bardzo polskie bym nawet powiedział.
No takie Ann czy coś tam będzie takie.
Tak.
Ale miała, miała nazwisko Selau. No to było takie francuskie, nie?
Uuu. Tak, to już.
Chociaż nie wiem, może nie miała na imię Anna, teraz Selau, no.
Jeżeli miała Selau, to na pewno się w ten sposób nie... Jak to się pisało? Selau, tak?
Sela...
To Francuz by to przeczytał Selu.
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 Selu. Nie wiem, aż dobra, nie, nie, nie znam aż tak, aż tak yy, historii mojej rodziny.
A nie chciałem... Wróć do przodków i może...
Teraz trochę, trochę wstyd, ale chyba to zrobię.
Bo tak...
Na następny...
Ale ty masz takie piękne polskie nazwisko, wiesz.
Nie, no teraz już tak, no teraz już mam, już mam, ale, ale już Selu.
Dobrowolska. Dobrowolska Selu. Selu.
<laughs> Muszę poszukać.
Paula Dobrowolska Selu.
Selu.
Też zawsze tak możesz. Powiedz mi, chciałabyś mieć za sąsiada? O, to jest trudne pytanie.
Kogo bym chciała mieć za sąsiada?
Tak. Kogoś spokojnego, kogoś...
Kogo bym chciała mieć za sąsiada? Stinga!
<laughs> A nie uważasz, a po nocach by było za
Tak! Zapraszałabym go na grilla! O Jezu, bardzo bym chciała mieć, tak, Stinga.
A nie boisz się, że na przykład by tobie po nocach, to byś chciała się położyć, pospać, mieć może jakieś chwile intymne, a tu nagle, wiesz, na całą parę, wielka...
Nie, nie, nie. Sting to jest, to jest bardzo, bardzo dobry człowiek. On, myślę, że on jest spokojny też bardzo, tak mi się wydaje, bo on kiedyś tam oglądam jakiś dokument i on y, ma jakąś posiadłość gdzieś tam we Włoszech w ogóle, wiesz, Full roślin, z dala od ludzi, więc to byłby taki, taki sąsiad, który nie za bardzo by mi przeszkadzał chyba. Ale nie wiem, czy chciałby się ze mną widywać. Mam nadzieję, że tak.
No na pewno, na pewno.
Dzień dobry, panie Stingu!
Chyba good morning, good morning raczej.
Tak. Musiałabym po francusku wtedy może.
Myślisz, myślę, wiesz, wątpię, żeby znał polski jakoś tak niewystawno, a być może.
Może zna już.
Nie wyobrażasz sobie dnia bez...
Nie wyobrażam sobie dnia bez uśmiechu.
A...
Tak, nawet jak jestem smutna, to się uśmiecham.
Następne pytanie może być trochę kłopotliwe, bo już chyba na nie częściowo...
Mam nadzieję, że na, na, nasi widzowie y, odpowiadają na te pytania.
Też mam nadzieję, będzie takie kłopotliwe, ponieważ już w pewnym sensie odpowiedziałaś, ale powiedz mi, chciałabyś spotkać, poza Stingiem oczywiście w tym momencie, kogo byś chciała spotkać?
No. Tak? <laughs> Ale żywego?
<laughs> Nie chciałbym, żebyś leciała po cmentarzach i odkop- kogoś odkopowała, więc nie, możesz pełn otwarte, może to być Mojżesz, może to być Napoleon, oj, możesz wybrać carycę Katarzynę, a może to być...
Czy mogę... Nie, w sensie, że czy, czy to jest na przykład takie pytanie otwarte, że wiesz, że mogę sobie wybrać kogokolwiek z historii. Walt Disney!
<laughs> Czemu?
Tak! Walt Disney. Jezu, po co tak krzyczę w ogóle? Strasznie się podekscytowałam tym quizem. Bo tak, chciałabym spotkać Walta Disneya. To jest to, podobno bardzo surowy człowiek, ale fantastyczny i taki z zasadami, ale no głowa pełna pomysłów. No moje właściwie całe życie to jest zbudowane na jego historiach.
I zaczynał od zera, prawda? Czy zera? No nie można tak o nikim powiedzieć, ale zaczynał naprawdę tak bardzo skromnie.
Tak, tak. Byłby ciężki w obejściu pewnie, ale no jakoś bym sobie dała radę. <laughs> Mam nadzieję.
Chciałabyś mieszkać w...
W drewnianym domu.
<laughs> Naprawdę? A w górach?
Tak.
Gdzieś w górach, czy...
Yy, nie, chyba tutaj na Kaszubach. Ładne są też Mazury, góry, ale nie, bo chciałabym mieć, żeby mieć bliżej do rodziców wtedy, to wolałabym Kaszuby.
A.
No.
No dobrze. Cóż powiemy naszym kochanym synom?
To już koniec?
To już jest koniec. Nie będziemy męczyć za bardzo.
Jezus, ale super te pytania. Super te pytania, naprawdę. Mam nadzieję, że odpowiedzieliście na te wszystkie pytania, bo w ogóle odpowiedzi są ciekawe.
<laughs> To odpowiedzi pytania, odpowiedzi tym bardziej.
Znaczy, ja, dla, dla mnie są ciekawe odpowiedzi, o to chodzi.
Twoje odpowiedzi. Twoje, aha, byłabyś ciekaw odpowiedzi. No twoje pytania są, o, Jezu, twoje odpowiedzi są bardzo, bardzo, bardzo interesujące, natomiast my liczymy też na odpowiedzi naszych seniorów. Jesteśmy bardzo ich ciekawi.
Bardzo jestem ciekawa też, no. Fajnie by było na przykład, jakbyście napisali odpowiedzi w komentarzach. Jeżeli obejrzeliście to, mam nadzieję, że tak jest. <laughs> To...
Można wybrać na przykład jedno lub dwa pytania, tak?
Albo trzy.
Trzy.
Tak, każde trzy.
Trzy. Trzy. Trzy pytania.
Super.
Mhm.
Byłoby super. Jesteśmy bardzo ciekawi i to byłaby taka interakcja trochę z wami, nie?
Tak, potem przy następnym spotkaniu damy znać, co myślimy, tak?
Tak, tak. Tak, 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 tak. Więc czekamy na wasze odpowiedzi.
Ja bym na przykład był bardzo ciekawy, kogo by chciała spotkać pani Krysia Wesołek z Pogórza.
O!
Jest historykiem, więc tutaj byłoby...
No. Ona by kogoś wymyśliła fantastycznego, no.
History... z historii.
Tak.
Napoleona? Nie, Polaka. Kogoś Polaka z drugiej wojny światowej.
Z tej epoki.
Nie wiem, nie, nie, nie chcę strzelać.
Jesteśmy ciekawi.
Jesteśmy ciekawi, tak, bardzo.
Polecamy i żegnamy się z Państwem. Przytulamy i serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy! Buziaczki, pa pa!